Cześć, jestem Ania. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam kilka moich porad dla osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z czesaniem. Wiem, że wiele osób, które mnie ogląda, chce zacząć czesać, ale do końca nie wie, jak się za to zabrać. Pewnie dla wielu osób rzeczy, o których dzisiaj będę mówić, są oczywiste, jednak jeżeli chociaż jednej osobie uda mi się pomóc, to myślę, że warto nagrać taki film. Na początku musicie znaleźć sobie włosy do czesania. Czy to będą włosy mamy, cioci, kuzynki, koleżanki, czy jeżeli nie macie takiej możliwości, to główki fryzjerskiej, musicie mieć kogo lub co czesać. Wiadomo, że lepiej ćwiczyć na naturalnych włosach, jednak jeżeli nie macie takiej możliwości, to dobrym pomysłem będzie zakup główki fryzjerskiej. O główkach fryzjerskich planuję nagrać specjalny odcinek, w którym powiem, jaką główkę warto kupić, na co należy zwracać uwagę, skąd warto zamawiać i czy ogólnie się to opłaca, więc koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego filmu. Jeżeli macie już kogo czesać, teraz musicie skądś nauczyć się tych wszystkich fryzur. I tutaj z pomocą przychodzi internet. W internecie naprawdę można znaleźć masę tutoriali, tysiące świetnych poradników na przeróżne fryzury, zaczynając od tych najprostszych po te naprawdę trudne. U mnie na kanale również znajdziecie wiele takich filmów, ale jeżeli na przykład mój sposób tłumaczenia Wam nie odpowiada, nie trafia do Was, to możecie równie dobrze znaleźć kogo innego. Wystarczy wpisać nazwę fryzury w wyszukiwarce i na pewno znajdziecie kilka poradników i mam nadzieję, że będzie tam ten jedyny, który pomoże Wam nauczyć się tej fryzury. Tutaj jeszcze taka rada ode mnie, o wiele więcej materiałów na temat fryzur znajdziecie na angielskim YouTubie. Jak się tam dostać, jak to zrobić, wystarczy wpisać nazwę fryzury, ale po angielsku i wyskoczy o wiele, wiele więcej wyników. I na przykład jeżeli nie znacie języka, to nie przejmujcie się, wszystkiego idzie się domyśleć, bo wszystko jest dokładnie pokazane, więc polecam. Tutaj jeszcze wyświetlę Wam kilka moich ulubionych kanałów zagranicznych, z których ja się wiele nauczyłam, bo jak wiecie lub nie, ja właśnie z YouTube'a nauczyłam się większości fryzur, więc jest to bardzo dobra platforma na początek Waszej drogi z czesaniem. Kolejna moja porada jest krótka i brzmi: nie przejmujcie się. Nie przejmujcie się, jeżeli jakaś fryzura Wam po prostu nie wyszła, jeżeli macie zły dzień i po prostu Wam się nie chce ćwiczyć. Najważniejsze jest to, żeby się nie poddawać. Nie od razu wszystkie fryzury wychodzą super, czasami trzeba naprawdę wiele, wiele razy daną technikę przećwiczyć, żeby nam w końcu to wyszło, ale obiecuję Wam, że ciężka praca popłaca i za niedługo na pewno zobaczycie efekty, więc warto. I przechodzimy do kolejnej porady. Koniecznie róbcie zdjęcia swoich prac. Uwieczniajcie telefonem wszystkie Wasze fryzury, nie musi być to oczywiście profesjonalne zdjęcie. Zapytacie pewnie, no ale po co to robić, po co jest mi to potrzebne? Na zdjęciach najlepiej zauważycie progres, będzie to dla niektórych osób oczywiście motywujące. Otworzycie sobie telefon i na przykład zobaczycie, że dwa miesiące temu Wasza fryzura wyglądała tak, tutaj były wystające włoski, nie była do końca czysta. I zrobicie ponownie tą fryzurę i zobaczycie, że poprawiliście na przykład technikę, że Ta fryzura nie sprawia Wam już takiego problemu jak za pierwszym razem. Fajnie jest mieć też pamiątkę w postaci zdjęć. Ja większość zdjęć moich pierwszych prac wywaliłam, bo po prostu było mi wstyd, bo były moim zdaniem beznadziejne. No i szkoda, bo mogłabym Wam pokazać, jakie były moje początki, a nie były wcale takie piękne i łatwe. Przede mną jeszcze oczywiście długa droga i muszę jeszcze wiele, wiele ćwiczyć, ale moje początki były na pewno gorsze niż większości z Was, bo często wysyłacie mi swoje prace. I byłaby pewnie to dla Was motywacja, że nie warto się poddawać i ciężką pracą można naprawdę dużo, dużo wypracować i być naprawdę dobrym we fryzurach. Zdjęcia fryzur mogą być też Waszym dodatkiem do na przykład C V fryzjerskiego. Jak mówiłam już w jednym z filmów, zgłaszając się na staż do jednego z salonów fryzjerskich, moim jedynym C V były zdjęcia moich fryzur. Ponieważ nie miałam doświadczenia, zamieściłam tylko to i udało się dostać, więc jak widzicie, zdjęcia są naprawdę bardzo, bardzo ważne. Możecie budować swoje portfolio, udostępniać zdjęcia na Instagramie i dzielić się Waszą pasją z innymi, co jest moim zdaniem chyba najważniejsze, i mieć być może cenną pamiątkę, do której być może kiedyś wrócicie po latach. Pamiętajcie o tym, żeby być systematycznym. Starajcie się nie ćwiczyć z przerwami co pół roku, co rok, tylko starać się na przykład raz w tygodniu poświęcić te piętnaście minut na naukę na przykład nowego splotu, fajnej fryzury, być może na ćwiczenia loków. Jest to ważne, żeby nie robić sobie takich długich przerywników i systematycznie uczyć się nowych fryzur. Dzięki temu najszybciej zobaczycie Wasz postęp i będzie Wam to też sprawiać coraz więcej frajdy. I jeszcze jedna porada i myślę, że tą poradę każdy będzie stosował na swój własny sposób, a brzmi ona: wykorzystaj okazję. O co tutaj chodzi? Bardzo często zdarzają nam się okazje, w których możemy wykorzystać nasze zdobyte już wcześniej umiejętności fryzjerskie. Jeżeli już wcześniej nauczyliście się jakiejś fryzury, to możecie na przykład podczas spotkania ze znajomymi, jakiegoś takiego luźnego, gdzie na przykład plotkujecie, powiedzieć jej, że zrobisz jej bardzo fajną fryzurę. Dzięki temu ćwiczysz, macie wspólnie razem fajne zajęcie i możecie też miło spędzić czas. Jakaś wasza koleżanka idzie na sesję zdjęciową, powiedzcie, że chcecie ją uczesać, w szkole jest przedstawienie, zaproponujcie, że na przykład dziewczynom prezentującym uczeszecie jakiś fajny, elegancki kok. Na pewno nikt nie będzie zły, że chcecie się w coś takiego zaangażować. Zbliża się wesele i na przykład jakaś dziewczyna z rodziny nie wybiera się do fryzjera. I na przykład proponujesz jej, że możesz spróbować uczesać jej jakieś fajne upięcie, zrobić jej loki i dzięki temu ona będzie miała piękną fryzurę, a Wy dzięki temu poćwiczycie sobie nową fryzurę. Tak samo jest z sylwestrami, imprezami okolicznościowymi, więc jak mówię, wykorzystajcie swoją szansę i czeszcie, czeszcie, czeszcie. Nie bójcie się pytać, doszukiwać i wykorzystywać tych swoich umiejętności, które poprzednio zdobyliście. Bo naprawdę w życiu codziennym jest tyle okazji, że na pewno każdy znajdzie jakąś dla siebie. To już wszystkie porady, które przygotowałam dla Was na dziś. Mam nadzieję, że taka forma filmu się Wam podobała. Będę wdzięczna za każdy komentarz i łapkę w górę.
Zachęcam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale. Mam wiele tutoriali i poradników, więc myślę, że może którejś osobie się one przydadzą. Pamiętajcie, że filmy u mnie pojawiają się w każdy wtorek i sobotę, więc warto zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Ja się z Wami teraz żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku.